Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony CycuGraWGry. Zapraszam Was do oglądania kons-, e, Console Shop Simulator. Yy, no, działamy dalej. To chwila, bo tu nie jest... Nie wiem, czy sprawdziłem, czy nie. Porysowana. Dobra, to damy ją od razu do... Yy, do... Mm, tu mamy brak rys, więc battle coś tam, battle case. Dobra. Tu mamy. Wyczyścimy, moi drodzy. Jak wyczyścimy, to y, otworzymy sklep. Ile? Minuta. Dobra, to może teraz już otworzymy. Rozpocznijmy transmisję, żeby się nasze zarobki zgadzały. Hmm, może kupimy jeszcze coś, jakieś mystery boxy albo cokolwiek. I te małe. Albo może nie. Chwilka. Na razie może wysprzedamy to, co jest. Dobra. Otwieramy, moi drodzy. To posprzątamy, bo jakiś menel. Mm, na zewnątrz. Ile tam ma kotek? Dolejemy kotkowi. Musimy zobaczyć, jak działa ten skup. Aha.
Ha. Mhm. Aha.
Sprzedamy. A nie ta strona. Słuchajcie, zarabiamy pieniądze, jak w każdym filmie.
Finally.
Co to jest? Re, re, coś tam, coś tam.
To
Uh-huh.
proszę.
Bye.
Dobra. Jak tam transmisja? Na razie słabo, ale się roz-, rozgrzejemy się.
Ha.
Thank you. See you later.
Co tu jest jeszcze brudne? A, nic nie jest brudne, okej. No, ten robocik to wol-, wolniutki jest bardzo. Aktualizacja jakaś była tam. Pisałem z komentarzach z, mm, z jednym z moich oglądających filmy, że jakiś błąd jest. Możecie sobie przeczytać ten koment-, te komentarze.
Uh-huh.
No, sprawdzimy te błędy.
Ha. Ha. Hmm. Ha. Mm-hmm. Hmm.
Słuchajcie, nie włączamy na razie tej sprzedaży internetowej, bo na razie no, nie mamy tego aż na tyle. Mamy mało rozwinięty sklep.
Uh-huh.
Nie wiem, o co chodzi w tym, w tych kryptowalutach. Nie? Przed otwarciem. Dobra, kupimy dwadzieścia akcji, zobaczymy, jak to będzie się tam Na razie, moi drodzy, kupimy mm, licencję, ale no te pierwsze początkowe, nie? Nie sklep meblowy, sklep z grami. Gdzie to jest tylko to na razie, to, to.
Mhm.
Poczekamy, zobaczymy.
Finally.
Więc co z tym padem? Nie wiem, jak go naprawić. Chyba po prostu... A, wyrzucimy do kosza. Hm. Dobra.
Mhm.
Co pan potrzebuje?
Mhm. Ha.
A, chwila.
Mhm. Hmm.
A może taką?
Hmm. Thank you.
No i świetnie.
Uh-huh.
Obrócimy. Sprawdzimy, czy to chyba jest dobrze. Okej. Już nasza druga konsola.
Thank you. See you later.
Zamówimy sobie pięć tych i osiem tych. Jest trochę słabe, że to nie, nie razem przychodzi, tylko w innych paczkach. No ale cóż. Mm, nic się z tym nie zrobi. Dobra.
Znowu rzucę jak szmatą. Zapraszam Was od razu do oglądania i subskrybowania kanału, jeśli Wam się podoba. No i zachęcam do lajkowania, komentarzu i subskrypcji, żebyście, z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście nie ominali, ominęli pozostałych filmów.
Mhm. Aha.
A także też zapraszam do oglądania innych filmów, nie tylko z tej gry, ale też z innych.
Aha. Mhm.
I z góry dziękuję za oglądanie. Dobra, kontynuujemy dalej. Mało tych klientów jest. To mój widz chyba dobrze mówił, że jest mniejsza ilość tych klientów. No widzicie, no. No to się nie opłaca chyba. Za niedługo to będziemy na minusie, jak tak dalej będzie. Bardzo słabo to wygląda teraz. Słuchajcie, jak pierwszy raz powiedziałem, że gra jest spoko, no to coraz bardziej ją psują. Bo na początku naprawdę była spoko, a teraz to jest żenujące, co z tą grą zrobili. Na początku wszystko dobrze działało. Teraz po drugiej już chyba aktualizacji jest gówno. Masakra. Świetnie, nawet na tym nie zarobiłem. Hmm.
Spoko by było, jakby to było tak jakby... No, ten symulator sklepu, nie? Supermarketu raczej, sorry. Też mam, też będę ogrywał na tym kanale, ale... Ale to z czasem. Masakra. No ja nie wiem, co się dzieje. Halo? Halo? Ktoś do mnie przyjdzie? Ktoś kupi te gry? Czy nie? O Jezus. Już, moi drodzy, ja tu... Ja tu nic nie zrobię. Słuchajcie, ewidentnie muszą tą grę naprawić od nowa. Póki co zakończymy na tym, no bo to znaczy zakończymy ten dzień. Ale widzicie, co się dzieje. Nikt nie wchodzi od, od początku, jak, jak wszedłem do tej gry. Znaczy wiadomo, jak ją załączyłem, zacząłem nagrywać, no to dwójka ludzi kupiło grę. O!
Mhm.
Nie wiem, może dlatego, że tylko te mystery boxy są. Dobra, nie wiem. Kończymy. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego.